Level na to wyzwanie świąteczne.
Dobra.
Może ja potem Super Meat Boya ogarnę, coś z tego nagram. Miałem jeszcze w koda grać.
A tam koda, to jest dobre gówno. Podoba mi się ta gra, <laughs> stary, powiem ci.
No nie taka zła jest. Czekaj, gdzie tu są...
Jak za 15 zł jest kurwa zajebista.
Czekaj, tutaj jest aż 6 miejsc, w których mogą wychodzić.
Dobra, pierwszy trzeba... Nie, z trzech będą wychodzić. No to grałem na konsoli akurat chyba z kuzynem.
No teraz 3, ale ogólnie to Aha.
Dobra, otwieraj skrzynki.
Gdzie są kurwa skrzynki?
Więc mamy tak, patrząc na mapę mamy dół, lewo i prawo, nie?
No, mamy. Da się tu jakoś biegać? Sprint jakiś?
Nie. A co?
Wątpię. Nie wiem, tak się wolno poruszam.
Czekaj, jakieś nowe wieżyczki mam. Enrage Aura, co ona robi? Co znaczy, że coś tam, coś tam?
To chyba, że coś tam tamtego jest to.
Aha, dobra, dzięki. To też nie wiem.
Nie ma żadnych tutaj tych skrzynek, wszystko się spierdoliło.
Dobra, ja z lewej strony poukładam. Elektryckie aury.
Dobra, ja tu jebnę jakąś wieżyczkę like a boss. 7. Spróbuję ich tu przyblokować jeszcze. W taki sposób. W taki sposób, jak mi się uda. Człowieku, ja sobie dzisiaj siedzę, a tu znajoma do mnie dzwoni, żebym jutro jechał odebrać fajerwerki na drugi koniec miasta.
<laughs> To wy kurwa jesteście z takiego rodzaju?
Tak pojeba.
Na fajerwerki macie?
No człowieku.
Tak? Takie jesteście chuje? O kurwa.
Człowieku, każdy 10 złotych wyżuli.
Ja pierdolę. Na fajerwerki.
No Sylwester na bogato. Dobra, ja już nie mam many.
Dobra, idziemy kliknąć. O, tu jest takie Defense Units 13 na 80.
Co to ma niby oznaczać?
No nie wiem, no może to, że z tymi ile ilości tych.
Aha, że dość... Pewnie każda wieżyczka coś zuży.
Dobra, ja idę na prawo, bo z prawej nie mamy nic. Szybko sklepię, to idę na lewo. Palto, palto.
Dobra, tu ja idę, jak my to nazwaliśmy, ja idę na dół tutaj.
No.
Dobra, zobaczymy, jak tam damage tej mojej laski. O, niezły. Nie tak źle na dupca.
Dobra, tu leżą.
A, nic im nie robię, bo są w tym kółeczku. Świetnie, tak ustawiłem moją blokadę, że nic im nie jestem w stanie zrobić, ani mojej wieżyczki.
No to bardzo, kurwa, genialnie.
No nie? Czekaj, oni cisną tutaj z boku. Bardzo inteligentnie poszedłem. Oni są tutaj zaraz obok mnie.
Widzę. O, trz, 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 trz.
Nieźle napierdala teraz to moje.
No nie? No.
Dobra, patrz, jak oni się tutaj zblokowali. Jak się sprzedaje to gówno? Muszę to sprzedać. Sell defense. No teraz będzie napierdalanka. Niech oni wyjdą z tego jebanego kółka.
Dobra. God damn it.
God damn it.
Muszę sprzedać to gówno. I inaczej to postawić. Jest jeszcze ktoś? Tak, nadupcają. Z prawej.
Faktycznie.
Ożeż, ja pierdolę, idą.
Z tej też.
Nie, bardziej się chyba tak na szybko opłaca nadupcać niż ładować te ataki.
Chyba tak.
Mój biedny Abysus. No ale auto aim to jest cienki. Dobra, udało się.
Uhu!
Jej!
Juhu!
Woo! Czekaj, co ja mam pod... Need at least 100 mana. O te pały.
Dobra, ja coś tu ulepszyłem.
Na hero level 7 mam nowy rodzaj wieżyczki. Czekaj, zbieramy jajtemy. Store in box. To jest lepsze od mojego, co teraz mam. Żartujecie sobie, wypierdalać z tym. Store in box.
Hahaha.
Wcale nie zawsze jest lepsze, bo na przykład, wiesz, ja teraz mam zajebisty damage, a jak tylko, ale mam jakiś tam odrzut do tyłu.
O, jakiś staw mi wpadł. Mhm.
I cokolwiek mam, wiesz, jak tylko nie ma jakaś laska odrzutu, to jest lepsza, mimo iż ma o wiele mniejszy damage, tak więc to takie
No, typowe dla takich gier.
nie do końca zaufane. Kurwa, nawet grom nie można ufać w dzisiejszych czasach.
Torn Electric... Co kurwa? Chowaj to.
<laughs> Pozdro.
<laughs>
Czekaj, ja tu trzeba jakoś taktycznie to rozwiązać.
Idę, idę, mam manę.
Czekaj, kolejny 7. Ja tutaj taktycznie rozwiązuję to, buduję jakieś zapory, tak żeby nie przeszli obok wieżyczki, a ty zbierasz itemy.
No wiadomo. No i ładnie, no i patrz, ja teraz robię tutaj tak. Elektrycka aura.
Mówię ci, my się obudzimy o 7 rano, że przejebaliśmy całą noc tą grę.
No i co z tego, ta gra mi w chuj dobra jest.
No właśnie o to chodzi. Magic Blockade.
Upgrade defense. Cyk. No i w sumie możemy klikać.
Kurwa, już nie mam many. Są jeszcze jakieś skrzynki gdzieś, czy wszystkie rozjebałeś?
Wszystkie, no zresztą je widać na minimapie. Znaczy no wielkiej mapie.
Aha, no to... Właśnie tak sobie zdałem teraz z tego sprawę.
Dobra.
Dobra, napierdalamy.
Dobra, idę w lewo.
Ja idę na dół i będę też prawo krył. Chociaż tutaj mam moje super systemy poustawiane.
Ja tak samo.
Tempechuję. Aaaa! Napierdalać w nich. Doładuj ten czar, suko. O, jak jebnęło.
O tak, leżysz i co? I kwiczysz.
Leczysz i kwiczysz?
Mówię, że leżysz.
Bum! Padła, suka. Tutaj, ty jeszcze giń, dobra. Idę na prawo.
A tam prawa chyba się sama obroni, stary, bo tam nic nie ma, jak chcesz shift przytrzymasz.
No człowieku, ja tam takiego defensa ustawiłem, a jeszcze ty twoją aurę.
No ale... No a ja tam jeszcze dałem elektryczną aurę, stary.
No dobra, przychodzą tutaj jakieś frajery.
Fuck, strzałami do mnie napierdalasz, co? Tak nieładnie. Ja lubię gry, w których wiesz, jak na przykład nadupcają strzałami albo czarami, to da się tego uniknąć później, a nie, że wiesz, no, a nie, że prosto na ciebie.
No, że leci, no, czaję.
Dobra, ogarnięte chyba, chociaż nie, zaraz jeszcze pewnie będą wychodzić.
Tu jest jeszcze jeden. Mam cię, leżysz.
Dobra, 36 padł. Gdzie są skrzynki?
Uhu.
Dobra, jakiegoś Reapera może tutaj. Czy wszystko jest w idealnym stanie, o co chodzi?
No, widzisz, jak nam elegancko idzie.
Dobra, to ja biorę skrzynki z prawej, a ty skrzynki z lewej.
Dobra.
Dum, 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 dum. Zajebiste.
Czegoś się zastanawiam, czy ten store item, nie? Ten, no, tam te wszystkie itemy, czy są dla mnie i dla ciebie te razem jakby.
Nie, myślę, że mamy osobne. Bo widzisz, ty tam posprzedawałeś wszystko, co miałeś, potem ja swoje sprzedałem, każdy z nas miał inną ilość kasy.
W sumie. To nie fajnie.
Dobra. No powinno być wspólne. Człowieku, jakby my byśmy ogarnęli... Kojarzysz Borderlands?
No, kojarzę Borderlands, kurde.
Jak my byśmy to ogarnęli na koopa,
No szłoby, szłoby, tylko Kto nam zapłaci za tą grę?
to by była jazda. Ja mam!
<laughs>
Człowieku, kupiłem tego. Wszystkie dodatki goty było za 3 dychy kiedyś promocja.
A no to tak, to ja też bym to pewnie kupił, no.
Ostatnio też była promocja. Ogólnie co chwilę jest teraz promocja na to Borderlands. Dobra, weź, ja tam idę na...
Ja chyba poczekam na dwójkę.
No, człowieku, ja będę srał ze szczęścia na dwójce.
Zapowiada się nieźle.
Ja już...
Szczególnie podoba mi się motyw, co karabin się coś tam, coś tam się rzuca nim, nie? Czy coś takiego.
Aha, że rzucasz karabinem i on wybucha.
Że wystrzeliwujesz cały magazynek i nim rzucasz, nie?
Oj, wybucha jak granat, a respi ci się nagle w rękach.
No, coś takiego było.
No to jest dziwne trochę, ale...
Ale taki, no, taki coś nowego, nie? Dobra, idź klikać.
Nie, nie, czekaj, ja tu ustawiam z twojej lewej strony moje zaawansowane.
A tu nie przechodzą, tu są dwie ulepszone moje aury.
Gówno mnie to obchodzi, ustawiam tu swoje rzeczy. Profesjonalna obrona tutaj.
Taki jesteś?
Autorstwa Tivolta. Ty swoje aury też u mnie rozstawiasz, jebańcze, no.
No jebańcze, no, ty tylko, ty wiesz, no. Ty grasz, kurwa, postacią dla nowicjuszy.
Tak, dokładnie. <laughs> No tak, a ty takim masterem i masz jeszcze MVP, nie?
Weteran, kurwa, weteran pisało.
<laughs>
Nie ma chuja.
Dobra, napierdalają tutaj. Gincie jebane orki. Kurwa, nie trafiłem przykokszonym czarem, co jest? Ja już chcę level, żebym mógł upgrade'ować.
A, ty jeszcze nie możesz.
Nie. Napierdalać!
Kurde, radzą se sprawy, radzą.
Co, przeszli tam moje obrony? Co jest? Jezu, ja znowu taba nacisnąłem.
Ale nie masz...
Kurwa, ciągle taba naciskam i w jakąś linię komend wchodzę.
Wsa?
No. Co się tam dzieje z prawej?
Ja tu jestem.
Czekaj, ja ogarniam tutaj moją stronę. O, jak mnie dojebał ktoś. Łucznik.
Nie, moje tutaj defense nawet to ogarniają, chociaż.
A ile tu many leży?
Wszędzie jest w chuj many.
Widzę, że na środku trzeba ci pomóc.
Ej, nie, spoko, radzę sobie, zaraz ich tutaj nie będzie. Już ich nie ma.
Jeszcze z lewej został jeden.
Moje wieżyczki idealnie sobie ze wszystkim poradziły i twoje aury jeszcze do tego. Mam upgrade'a. Level upgrade. Dobra, mam już 100 many. Upgrade'a bym poprosił jakieś wieżyczki. O, upgrade, proszę bardzo. Fuck yeah. Aha, 100 many na jeden upgrade to już to w chuj.
No. <laughs>
A nie mam co upgrade, znaczy nie mam co budować, to będę po prostu upgrade'ował wszystko w pizdu.
No i dobrze.
Gdzie są skrzynki?
I jakiś przejebany staw tu leży. W chuj dobrze wygląda.
W sensie dla mnie?
No, chodź tu do mnie.
Czekaj, ja tu mam jakieś rękawiczki.
No.
Jakieś rękawiczki, ale chujowe założę się nawet dla ciebie.
Tu z lewej strony leży. Obczaj se. Taki kurwa...
Czekaj.
Wygląda godnie, nie?
Many tutaj trochę pozbieram.
Taki budzi respekt.
Dobra, tu masz z prawej manę, jakbyś potrzebował. Albo nie, zupgrade'uję wieżyczkę i sobie wezmę tą manę.
Wiesz, wiesz.
At least 200 mana. Aha, ty już tu zupgrade'owałeś, okej, dobra.
No, tam są niektóre już upgrade'iłem.
Taki z ciebie cwaniaczek.
No widzisz.
Tu jest mana.
Tu trzeba ponaprawiać, stary.
Naprawiaj tam, ja idę ogarnąć tego staffa. Jak się tu wolno chodzi, jak mnie to wkurwia.
No, w skillach, jak zrobisz level, to idzie ulepszyć.
Aha, no tak, jest, speeda można ulepszać.
No.
Ja ciągle wieżyczki ulepszam.
Ja sobie ulepszyłem, znaczy nie widzę jakiejś odczuwalnej różnicy
Gdzie ten staff był? U góry czy na dole?
z lewej.
Ale na dole czy u góry?
No tam kurwa widać go, taki wygląda naprawdę miażdżąco.
Nie, nie ma go nigdzie. No bo są dwie skrzynki u góry i u dołu, to u której było?
Nie skrzynki, tam u dołu schodów, no w dół idź jeszcze tam.
Aha, tutaj, okej, dobra, sorry. Co, z przeciwnika wypadł?
No, wypada z przeciwników.
Czekaj, damage ma o wiele gorsze, ale ma jakieś tutaj bonusy chyba.
To obczaj, obczaj tam.
Dobra, czekaj, podejdę do item boxa i chyba nie dam rady tego niestety zupgrade'ować. Czekaj, bo ja mam level, muszę sobie wylevelować. Defenders Forge. Nie naciskaj czasem tego, bo mi zacznie odliczanie i się wkurwię. Wszystko mi pokazuje.
To idę. <laughs>
Dzięki, Tybek.
Turururu.
Dobra, inwestuję coś tutaj, żeby co zupgrade'ować to gówno.
O kurwa, ile tu jest itemów w tym item boxie.
No to jak ty żeś tyle nazbierał? O nie, nie mam dostatecznie, kurwa, kryształków, żeby to zupgrade'ować. Dobra, na razie zrobię back i potem się zajmiemy upgrade'owaniem tego, ale. <clears throat> Level up, kurwa. Hero speed.
Jest Lance i on jest lepszy od mojego.
Ile ja mam punktów do wydania? Chryste. Hero damage, dobra. Wyupgrade'owałem się.
Mam staw i ma jakieś plus 3 i jest ziomek taki i taka wiązka, którego odpycha.
Nic mi to kurwa nie mówi.
<laughs> Mi też nie.
Standard. Znowu taba naciskam. Wypierdolę chyba ten przycisk klawiatury. Bo mnie wkurwia.
Dobry pomysł.
Człowieku, ja kiedyś grałem w tego Frets on Fire na PC-cie, Fofa.
<laughs> No.
Kupiliśmy specjalnie do tego klawiaturę na wycieczkę szkolną w liceum i żeśmy rozpierdolili tą klawiaturę, że zostawiliśmy tylko F1 do tam F5 i Enter i Shift.
<laughs>
Tylko jedyne przyciski, jakie zostały w tej klawie. Zajebiście to wyglądało.
No to masz rację.
Ty można sobie... Nie, stroju sobie nie można... Nie można hełm upgrade'ować mogę na przykład.
Ja nie mam hełmu.
Ja mam hełm.
<laughs> Ja mam łysą glacę, kurwa.
<laughs> O tak, kurwa, jebany mnich.
<laughs> No, żebyś wiedział. Dobra, klikam.
Dobra, to klikajmy. A teraz mi się trochę speed zwiększył. Dobra, ogarniam tutaj na razie dół trochę. A, napierdalaj.
O, na strzała gościa wziąłem. Jak miło.
Ale z ciebie koks.
No. Czuję się kurwa mocny. I co, i co? I łysa pała was ciśnie.
O, jak tutaj ich napierdala dużo.
O kurwa, <laughs> ale mnie coś jebło.
Co się dzieje? Gremi.
Będą na plecach.
Człowieku, migrena pulpit wypierdoliło.
No to kurwa, klikaj z powrotem, nie marudź.
No już jestem, napierdalam. A, nagrywanie się nawet przerwało od tego całego gówna. Dobra, jakiś tu ogromny gość był. Ale rozpierdol tutaj jest.
O, dość konkret.
Ogarniemy to? Potem trzeba ogarnąć ten. Co z tego, że mamy w chuj za mały level? Może tego challenge ogarniemy na easy.
No, nalajcie. Nie kurwa na insane, ale...
Atakują kryształ.
No już załatwiłem go.
Dobra, to dobrze. Tutaj jakiś wielki jebacz jest, jakby cię to interesowało chyba dla ciebie, dla twojej klasy.
To zaraz idę jebać, czy lubię rozwalać.
Znaczy nie, broń w sensie.
Aha.
Stawiam tu kurwa na szybko wieżyczkę.
O kurwa, zginąłem.
Zginąłeś? Jak tyś to...
<laughs> Wyskoczył mi kretyn, kurwa, z petardą.
Skąd ty masz petardą gości?
No.
A żyjesz.
No bo się zrespiłem.
A jakie są minusy respa?
Ja nie mam many.
Tam. Będziesz narzekał. Ja tu tego wielkiego nadupcę. Znowu taba nacisnąłem, kurwa. A, gin, suko, dobra. Fuck, to już jest trudniejsza fala. Może to ostatnia.
Wiesz go?
A nie, to piąta z sześciu.
No.
To mamy przejebane w następnej.
Problem, stary, patrz. O, o.
Ale tu rozpierdalasz, ja to do dupy jestem w porównaniu do ciebie.
O. Haha, bo jestem weteran, kurwa.
<laughs> Kurwa.
<laughs> <laughs> Chodź tu, mały gremlinku.
<laughs> Kurwa, ja nie chcę wiedzieć, co tu będziesz robił. Ty twojej aury nie jebnąłeś na dole. Czemu nie ma żadnej twojej aury na dole? Pomocna jest.
No to dobra, nie becz, kurwa, zaraz ci zrobię aurę.
<laughs> Kurwa, ja tu kradnę jakieś rzeczy z ziemi, które porzucali.
Ja pierdolę.
Build
Mam level up. Myślę, co by dodać. Co to jest Tower Boost? Adam. Adam jeszcze raz.
Jakiś boost.
Adam jeszcze raz.
Jakiś boost do towera. <laughs>
<laughs> Dałem 3 razy.
Przechuj. Jakiś... Strzelam, że jakiś boost do towera. Czekaj. Tutaj jest coś dla Monka. Ci wielcy wyrzucili jakieś monkowe rzeczy. O kurwa!
Czekaj, to ponaprawiam. Zostaw mi.
Jakiego staffa znalazłem? O ja pierdolę.
Różowy?
Nie, nie. Moje rzeczy są ładne w porównaniu do twoich.
Jo. Moje są stylowe, mam kurwa kolor zielony, czyli kolor jody, dziwko.
Ty jest stylowy jak chuj.
Kurwa. Joda ma. Zielony miecz ma, no. Właśnie.
Ja jakieś tam teksty słyszałem, że to wcale nie jest zielony, tylko jakiś inny.
A kurwa, weź skończ. Bo to jest zielony kolor, dobra.
O ja pierdolę, czekaj.
Mam nową wieżyczkę mogę stawiać. Co to jest to kurwa? Czekaj.
Tu tam jakieś zielone gówno masz tutaj, widzisz, stoi takie jak wielka pała.
Czekaj. O no, twój gejowski miecz, ale... Gorszy od mojego. Schowam go.
Czekaj, bo ja tu mam jakieś zajebiste rzeczy, może dam radę to zupgrade'ować. Tutaj masz też jeden, jakbyś się to interesowało.
Oho.
Tutaj też jeszcze jeden mi ze skrzynki wypadł.
To jest topór.
Jeden chuj, co to jest. Ja tutaj ponaprawiam tutaj wieżyczki.
No, co? Czekaj, bo ja dostałem takie gówno jakieś i nie wiem, jak tego użyć. Nie to.
Aha! Nie upgrade, suko, nie upgrade.
Nie to. Hero. O, defense boost. Aha.
Świetnie, zupgrade'owałem murek. Zaje kurwa bisie.
Nie mogę tego włączyć. Dobra. A nie ponaprawiałeś wszystkiego, ty pao.
Skrzynka, suko, co jest w skrzynce? No bo mi się nie udało.
Nawet kurwa naprawić nie umiesz.
<laughs> Bo zupgrade'owałem.
Z kim ja gram?
Co ja gram? Tybek.
Buty tu leżą.
Teraz będzie 300 przeciwników.
No i załatwię ich. Dobra, gdzie nie dałem aury, bo marudziłeś.
A. Tutaj na dole.
No zaraz ci postawię.
W ogóle tam aury nie ma. Invest all. Uda mi się zupgrade'ować? Ni chuja. Wydałem całą masę na upgrade, którego mi się nie udało zrobić.
Czekaj, tu jest mana, ja muszę mieć omieć.
Level bym chciał już kurwa dostać, a nie takie napierdalanie się bez niczego.
O, nawet tu mana leży.
Buduj aury, buduj.
No czekaj, zrobiłem elektrycką aurię.
Ej, teraz tylko idą z dołu i z prawej.
W sumie masz rację.
To ja pokryję dół, a ty... Posprzedawajmy to, co jest z lewej, nie? A nie, z lewej też idą, sorry.
A da się tak?
Nie, sorry, ze wszystkich idą, pojebało mi się, nie zauważyłem.
No właśnie.
No da się sprzedać i gdzie indziej stawiać.
Jest jeszcze gdzieś aura? Mana?
Nie sądzę, wszystko chyba wysraliśmy. A przydałoby się pobudować.
Dobra, to klikamy. Ja to garnę.
Aha. Taki z ciebie mąk.
No, jestem monk, stary Shaolin, nie takich rzeczy nas uczą. Umiem stać, kurwa, na dwóch palcach wskazujących i w ogóle.
Jebane. Kurwa, mnie Dumbledore mnie uczył, ty nie podskakuj, dziwko.
Dumbledore.
Dumbledore mnie...
Dumbledore nie żyje, weź, nie żyje, weź, nie kłam. Ogr.
Ty weź nie O ja pierdolę, u mnie też.
O, ogr jakiś przyszedł, stary, gdzie jest ten ogr? Znaczy nie, on generalnie taki wielki przyszedł gdzieś, tylko nie wiem gdzie.
No mi tutaj, mi. Ja go tutaj mam.
Na dole?
Tak, ale mnie tu napierdala. Jezus, wszystko mi tu ginie.
O kurwa, zaraz zginę. Jak mnie tu leją?
Wszystko mi tu umiera. A nie, dobra, oni wszyscy umarli.
No idę.
Ej, co z tym ogrem, bo go nie mogę ruszyć. A nie, dobra, teraz mogę go ruszyć. Jak mnie tu leją.
Idę go ubić, idę go ubić!
Co się dzieje?
Ogrze, ha!
Skąd ty wiedziałeś, że ogr przyszedł?
No bo wyskoczyło, ale mnie zaraz rozpierdoli coś. Zginąłem. <laughs>
<laughs> Tybek!
A, Boże.
Jak ja spamuję tym przyciskiem lewym.
Klikaj, klikaj, nie gadaj.
Ja pierdolę mój palec.
Nadchodzę, gdzie jest ten ogr?
No na dole idzie w lewo chyba poszedł.
A tu.
Ogarniaj.
Przy krysztale. Idź kryształ broń.
No idę. Ile oni mają życia?
Jak zobaczysz ogra, to mów gdzie jest.
Na mapie se zobacz przecież.
Nie, bo klikam.
Jest, idzie na lewo ogr. Kurwa, no jak w lolu normalnie, na mida.
<laughs>
A jak będziesz...
Paruć, kurwa.
A wiesz, że będziesz spędzał Sylwestra na midzie?
O. Nie. Ej, zaraz kryształ zginie, kurwa, jak ty to bronisz?
No bronię jak mogę, ale ja tutaj damage zadaję jaki zadaję, no ty większy zadajesz.
Chyba dostaniemy w pizdę.
O!
Ale my jesteśmy słabi, Boże święty, meine Fresse.
Trzeba było jebnąć easy. Dobra, czekaj, go to tavern, jebać to. Tak, robimy to na 30 level.
Dawaj.
Zobaczymy, czy się uda.
Tylko czekaj, ulepszę sobie mój kurwa gejowski młot.
Aha, no tak, tutaj możemy ulepszać i tak dalej.
Jeszcze w tawernie nie byłem, czekaj, Mikołaj tu jest, o, shop.
Shop? Można coś kurwa kupować?
Ryujin, level pierwszy, 38 tysięcy. Ej, kurwa, można smoka kupić, jakie zajebiste.
Skąd ja mam wziąć 74 tysiące jebanych kryształków, jak mam 26?
A to są pety, stary, są ja, są smoki, ja chcę smoka.
Pierdolisz.
<laughs> O kurwa, stary.
Fajnie, że chcesz smoka. Są bronie, które kosztują po 10 tysięcy.
Jak są pety, to stary, gramy do jutra w tą grę, nie ma chuja.
Ja mogę grać.
Ja też mogę grać.
Dobra, to gramy do jutra.
Dobra, to gramy do jutra, dobra.
No to kurwa gramy do jutra.
Dobra, ja mam piwo zapas, ja mogę grać.
A ja potrzebuję tylko miejsca na dysku.
Czemu to jest unlock?
Wow, ty, ja tu coś wybuchłem. Ty patrz, jakie tu itemy są. O kurwa mać.
Jakieś... Jakie itemy? Dawaj.
No chodź tu, obczaj, co ja zrobiłem. Portal Guna znalazłem.
Co ty zrobiłeś? Co ty... <laughs> What the fuck? Co to kurwa jest?
<laughs> Człowieku, nie mam się...
Czemu ja tego podnieść nie mogę?
Bo to jest dla Huntress.
Why? Dlaczego? Co kurwa chodzi?
To nie twoje progi, to jest dla Huntresski.
A gdzie ty to... Co ty to zrobiłeś?
Wszedłem na takie skrzynki, one
The Tavern of Tivolt. O kurwa, ale pisze.
Człowieku, tawernę mam. Ale no true story, rozpierdoliło mi całą tą skrzynkę i wypadło z tego parę rzeczy.
Ale co to ty coś...
Jakieś tutaj jeszcze postaci z Team Fortress mi wypadły.
No kurwa, ty jesteś haksior, ja pierdolę. To tak, takiego Tivolta ja nie znam.
No w item boxie mam tego. W item boxie mam inżyniera, pyro, medyka i heavy.
<laughs> Nie wiem.
Tylko że każdy wymaga 25 levelu, żeby używać.
Ja chcę tego Portalgona. I go podniosę, stary, ja dam radę.
No, zobaczymy, kurwa.
Requiri... A chuj w dupę. Dobra. <laughs>
Requiri?
Nie, coś tam pisało po angielsku. Ja nie umiem.
Requiri, kurwa.
Services, co jest XP bonus jest.
No i kosztuje chyba 70 tysięcy.
No, tylko. Weapons.
Jeden chuj, nie?
Cursed Dragon. Jo! Przetłumaczę ci.
No dawaj.
Zaklątwiony gryzacz smoków, stary. Czaisz?
Zaklątwiony gryzacz smoków. O ja pierdolę, mistrzostwo.
Tylko 13. Kup. Jak przetłumaczyć z angielskiego Longinus?
Długaśny może.
<laughs> Elektryczny długas?
No ba.
Warned you... Co kurwa?
Dobra, damage sobie zwiększyłem na broni. Ja jestem kurwa koks.
Zbroje. Nie, ja zbieram na smoka, nie ma chuja, kurwa.
Jak ty uzbierasz, prędzej się zesrasz, jak na smoka uzbierasz.
I jest jakieś coś Hero Shop of Tivolt, nie wiem, co to jest.
No bo ta tawerna jest moja, bo ja hostuję grę.
Dobra. To daj mi, stary, tak, daj mi 5 sekund, idę się...
W ogóle te...
Nie będę mówił na wizji, gdzie się idę i zaraz wracam. Zaraz wracam.
Ja pierdolę, co się dzieje. Zaraz wrócimy tutaj. Jak tylko Tybek powróci.
Ten level świąteczny.
Cicho, wypierdalam tą postać w pizdu, robię nową.
No to zrób sobie jakiegoś geja nowego, no.
No zrobię se geja. Huntressa sobie może zrobię i wezmę Portal Guna.
No, na pewno ci się uda. A tak byłem siku i tak, tak wpadła mi taka myśl, taka nazwa takiej serii, takie wiesz, 6 nocek, czyli jak Tybek zbierał na smoka.
Aha, no tak, bo to level musi być dobry. <laughs>
<laughs>
Zajebiste. Jak Tybek zbierał na smoka. Ej, ogarnij smoka tutaj mieć. Jak się tworzyło tą postacię?
Ej, ale
Gdzie to kurwa trzeba było wejść?
No tam musisz iść na dół do tych drzwi.
Aha, do drzwi, no tak, tam to jest.
Tam Tavern of Tivolt i tam dajesz Swap Hero i dajesz Create nowy, Huntress i... Kurwa, ale te smoki są piękne, zakochałem się w nich.
Czekaj, są jakieś... Fang, Play Skill Master.
Ja, ty master. Ja jestem master.
Czyżby, kurwa. Dobra, tu jest jakiś gejowski czarownik.
Sek Knighta albo nie wiem.
Dobra, zrobię sobie Knighta, bądźmy, wiecie, bo ci rangedzi to są tacy do dupy trochę.
No.
Swap. Dobra, swapnąłem się.
Tivolt has brought Saxton. Teraz się bardziej gejowsko nazywasz.
No czemu ja się kurwa Saxton nazywam? Nie mogę tego zmienić?
Hej, a Saxton?
Nie.
<laughs> A zdrowiale Sax?
Czekaj, kurwa. Saxy się nazywam.
<laughs> Hey, you sucks! <laughs>
Ho, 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 ho! Czekaj, kurwa.
Taka gra słów łapiesz?
Nie.
No.
Ten ma od razu 3 razy więcej życia, 6 razy więcej many. Czekaj, Hero Info. Nie mogę kurwa mu zmienić imienia? No najwyraźniej nie. Nie, najwyraźniej nie mogę mu zmienić imienia. Ja pierdolę. Dobra, nieważne, będę grał Saxtonem.
O.
Czy jak to ja się nazywam?
Fajnie.
Saxton, ja pierdolę. Czekaj, level upa muszę zrobić.
Zdrowiale sucks, no. You sucks.
Ho, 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 kurwa, widzę, że cię wyostrzyło poczucie humoru.
No tak świątecznie, kurwa, wiesz, od tych ciastek.
A żeś się ciastek musiał nawpierdalać.
A jeszcze mam 3 te, kurwa, opakowania. Se przywiozłem, nie?
<laughs> Co ty odpierdalasz na tym krysztale?
No stoję, no, czekam aż coś, nie wiem.
Dobra, mission setup, robimy to świąteczne, nie?
Mhm.
Ale na easy. Bo tam tutaj jest recommended level 30.
Dobra, to dawaj easy. <laughs>
I to jest chyba taki... Nie, inne mają na przykład 70 recommended level. To jest chyba najniższy, który ma najniższy recommended level. Dobra, jest easy.
No.
A może Nightmare?
Nie no, kurwa, dawaj easy. <laughs>
Czekaj, bo mi jakiegoś tutaj stronkę zaczyna ładować Steam, jak chcę odpalić tę misję.
Może złom odpaliłeś.
A weź nie pierdol, tutaj odpalam. Czekaj.
Bo to jakieś DLC jest jeszcze do tego, który kosztuje więcej niż sama gra, nie?
No patrz, Etherian Holiday Extravaganza, no to tak się nazywa.
No to chyba nie jest to.
I jest New. Jest też Uber Livestream Hollow Monster Fest.
<laughs> B? To puść B i to puszczaj.
Uber? Uber Monster Fest. No nie wiem, no mówię ci, jest tylko jedno to świąteczne, tylko czemu go nie możemy robić?
Get. No kurwa, stronka mi się jakaś zaczyna ładować.
No, a to co przedtem puściłeś? Takie Nightmare? To jest to?
<laughs> Nie. Ja na początku puściłem ten pierwszy level, tylko że na poziomie Nightmare.
Aha. Dobra, to puść to, co przed chwilą przechodziliśmy, przejdziemy, to nie wiem, o co chodzi z tamtym.
Czekaj, spróbuję, może ta stronka mi się załaduje. Co mi tutaj? To jest chyba DLC? Tak, kurwa, to jest DLC.
To lipa.
Ale to jest darmowe. Darmowe DLC z tymi świątami, bo mam zainstaluj. Dobra, kurwa, klikam zainstaluj.
No to... A to ja też muszę?
Tak. Nie, ja se zainstaluję i będę ci streamował przez internet.
No ale... No to mówię, zrób tak. <laughs> Bo ja nie wiem, co mam w ogóle ten, bo ty jesteś hostem, no to...
Czekaj. Tak, mam Steam, kurwa, zainstaluj mi to. Dobra, czekaj. Ten Steam jest trochę chujowy, dobra, to czekaj. O, jest, dobra, chyba jeszcze...
Czemu nie dostałem osiągnięcia za...
Ładuje ci się?
No?
No to dobrze. Momentalnie mi się zainstalowało, bez instalacji.
No, o, ale dostaniemy w dupę.
No, ja mam, kurwa, pierwszy level. Weź to pod uwagę.
No wiem.
Czyli będę ssał pałę.
No bo musieli zmienić się w jakiegoś kurwa garnka, który jeszcze się nazywa Saxton.
<laughs>
<laughs>
Weź mnie nie dobijaj. Ty, możemy... O mój Boże.
Naprawdę męski.
Nie, nie, nie. Ej, wziąłem prezent i zacząłem falę pierwszą. No to dojebałem.
O kurwa, co ty zrobiłeś? Aha, bo tu trzeba brać prezenty
Zacząłem falę.
i kurwa nie wiem, co dalej.
Ej, co to za jebane fioletowe kryształy?
Nie wiem, o co chodzi w tej grze.
Trzeba donosić prezenty na miejsce.
No i gonią nas.
Jebie mnie to.
Aha.
Ale zaskoczyłem! O kurwa.
Tam na dole są jakieś skrzynki, ja tam idę. Chuj, ja się nie boję.
Ej, jakieś latające stwory tu są. Boję się.
Idę, pomóc ci!
Bring the presents. Drop of presents. Udało się chyba.
Time limit.